Ja wiedziałam, że tutaj będzie mnóstwo niespodzianek, bo mamy strych. Słyszeliście, że prowizorka jest najtrwalsza i ta prowizorka tutaj jest totalnie trwała, niczym totalne remonty. Widać ocieplenie, jest jakieś ocieplenie od szczytu. Tylko słuchajcie, to jest ocieplenie, które się już niespecjalnie nadaje do czegokolwiek. Boazeria nie służyła do ozdoby. Tak się wszystkim wydawało. Boazeria służyła do tego, żeby zakrywać w prosty i łatwy sposób. Zakrywać niedoróbki, zakrywać ściany, które są nieotynkowane, zakrywać elektrykę, zakrywać wszystko. Tutaj okazuje się, że nie ma dobrego ocieplenia. Ono jest bardzo wybrakowane. Po drugie, okazuje się, że wszystkie te ściany są wyłącznie z dykty. Mamy opcję elektryki, która jest pociągnięta. A! Co to było? Ktoś mnie złapał! Świnia! To jest jak z horroru najgorszego. Wkładasz rękę w dziurę. A Jezus Maria, to nadal działa! Iwan Mały! Nie robi się tak! W dziurach się nic nie powinno znajdować. Duży Iwan wraca, super, cieszę się, będzie szybsza demolka, Iwan jest silny, ło, łamie żerdzie jak zapałki. Ale co się okazuje? Nie, duży Iwan jest po to, żeby mały Iwan miał jeszcze większą zabawę. Ze straszenia mnie, z wywalania, z rozwalania. To jest dwójka dzieci.
Zaraz tak.
Jezus Maria, przestań tak robić. Nie, to, to jest jakiś z horroru, no.